Marcin! Marcin! Mam nadzieję, że pamiętasz, że jedziemy dzisiaj do mojej mamusi.
Morza szum, ptaków głos, pyszny, egzotyczny sos od KFD.
Tren dobry, cześć wszystkim. Dzisiaj moje przygotowania siłowo-sylwetkowe, więc zobaczycie, czy da się budować siłę i sylwetkę równocześnie. Idziemy z tematem łapy nieba! Paleciak, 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 jestem paleciak. No, rozgrzeweczka, rozgrzeweczka, teraz rotatory rozgrzewam, potem jeszcze muszę rozgrzać kilka mięśni i będzie cacy, więc tutaj nie ma filozofii. Najważniejsza jest specyficzna rozgrzewka, tutaj właśnie wyciskanie leżące. Ta wersja angażuje więcej rotatorów, bardziej rotatory, bo mamy podchwyt plus tego zębatę, czyli robię garba i w tył i ściągam łopateczki. Teraz poprawiam wyprost. Mówię o tym w materiale. Często sobie poprawiam wyprost, ponieważ tu brakuje mi mobilności. Jeszcze jest asymetria w wyniku osteofitu lewego łokcia, więc tutaj sobie to ładnie otwieram. Poprawiam elastyczność mięśni, nic mnie nie blokuje i wtedy dół wyciskania jest nieskompensowany. Ściskamy mocno sztangę, żeby było lekkie. I właśnie wtedy jest lżejsze obciążenie, jak ściskacie sztangę z całej siły. Tak. Ciężary mam rozpisane minus 10, od 10 do 15 kg mniej niż mógłbym zrobić maksa na ilość powtórzeń. Mój rekord w wyciskaniu leżąc nie na zawodach, czyli nietechniczny, to 220 treningowo. Na zawodach 210 oficjalnie, dwa razy chyba wycisnąłem, tylko pamiętajcie, to było po siadach, czyli po pełnych siadach, w trzech seriach, znaczy trzech seriach, trzech maksach. Pierwsze, drugie, trzecie podejście. Naturalnie 200 kg, a ilość powtórzeń 200 kg 4 razy, 180 kg 10 razy, o tak to jest. Przed Sopotem wyciskałem 190, 195, czyli przy wadze 90 kg.
Teraz po dłuższej przerwie od wyciskania leżąc i bardzo słabych treningów wycisnąłem 175 na testach, czyli bardzo mało, ale też nawet dużo patrząc na to, co robiłem wcześniej. Więc myślę, że tutaj 200 kg to jest takie minimum i chciałbym mieć tutaj wynik między 200 a 215 kg przy takiej właśnie wadze 95, 93, 90. Dużo serii rozgrzewkowych, aby układ nerwowy tutaj się przygotował. Pamiętajcie, za mało serii rozgrzewkowych jest wtedy, kiedy w drugiej, trzeciej serii widzisz, że jesteś silny, a nie w pierwszej serii. To znaczy, że dałeś za mało serii rozgrzewkowych. Dobra, Paleczok, podaj! Weź te jaja, kurwa! No Paleczok, weź te jaja, bo nic nie widzę. No Paleczok! Nie, wziąłeś to. Ciach! Jest! Zapas jest, nie? Pół kilo. 180 kilo 10 razy, a teraz wycisnąłem pewnie, bo 120 kilo poszło na 15 razy. W formie 165, 170 kilo na 15 razy, więc teoretycznie z 30-40 kilo strat od Strength Wars. Więc sporo, ale to jest tylko zabawa. Nie już tak na serio, tylko forma motywacji, aby trenować. Jedziemy, stówka. No i poszło z Grzegorzem. <laughs> Paleciak, bier te jaja, ty. Kurde, no weź te jaja, Paleciak. No, nie rób sobie jaj jajami. Worem po czole. Kultury trochę. Pff. Jest! Good, good. Teraz 140 i balansujemy. <laughs> Po Strength Wars, jak wiecie, długo nie trenowałem, to znaczy były tam jeszcze jakieś, powiedzmy, trenowanie w kratkę, później totalnie już brak. No i potem wróć. Nie jest tak łatwo wrócić po takiej przerwie. Nigdy w życiu nie miałem dłuższej przerwy niż 2 tygodnie. A jakby 2 tygodnie to po ciężkich startach, więc to było nawet wskazane, aby wrócić do normy. Natomiast w takim przypadku, kiedy ma się taką długą przerwę, wrócić nie jest łatwo, więc były podchody takie, żeby rozkręcić się w tej dziedzinie, czyli w treningu siłowym. No ale niestety rezygnowałem szybko, aż potem w końcu wiadomo co, projekt redukcja to zmotywowało, więc zdecydowałem, że jedyną szansą, aby wytrwać w wierze w treningu siłowym, jest tylko i wyłącznie trenowanie pod jakiś cel. Czyli rekreacyjnie, dla zabawy wystartować w wyciskaniu leżąc czy w zawodach sylwetkowych, aby trzymać michę. No niestety jestem z tych leniwych, więc potrzebuję po prostu jakiejś takiej płytkiej motywacji. 140 na raz na rozgrzewkę, potem robię piąteczki, znaczy czwóreczki na 150. Taki jest plan dzisiaj, czyli średnio. Ściskamy sztangę mocno. Tak. Okej. Jako że trenuję sam, muszę sobie samemu podawać, więc tak rozpisałem trening, aby brać to pod uwagę, czyli podawanie sobie sztangi samemu. To znaczy jest na paleciach, ja mi czasami tam posmyra, ale ogólnie samemu sobie podaję tak. 150 kilo na 4 razy 3 serie po 4, czyli według planu. Powinien być zapas 1 do 2 powtórzeń. A rekord tu mam no, bardzo duży, jeśli chodzi o 150 kg, więc pewnie w formie byłoby plus 15 razy. Więc zobaczcie, jaka tragiczna forma. Ale to są początki, więc normalna rzecz. 4 razy, bez magnezji, czyli nie ma szacunku dla ciężaru. Ściskamy, jazda. Lekko, lekko, bardzo lekko. Paleczek, podaj mi sztangę fajnie, tylko bez tego jaja tutaj nad okiem. 4 razy. Dobra? Delikatnie podaj. Weź ten wór. No weź ten wór, paleczek. O, zaraz. O. Ale ci wali. Ja pierniczę. My jaja. Dobra, ściskamy, jazda. O! Za blisko tutaj stojaków byłem, musiałem mocno wyciskać w stronę brzucha, tak jak poleciał. No, a przygotowania są do wyciskania leżąc pod zawody poważne, wielkie mistrzostwa Piździchowa, które się odbędą w Piździchowie. Dobra, jedziemy 150 kg, seria ostatnia, trzecia mała, niska objętość, ale 3 razy w tygodniu, więc wszystko pod kontrolą, żeby tylko te domsy schodziły i przechodziły. Seria trzecia na zmęczeniu, zobaczymy jak ona pójdzie. Powinno iść lekko. 3, a pół. Jeszcze brakuje czystości, powtarzalności, ale w pełni kontroluję ciężar. Czasami jakąś głupotę zrobię, ale jestem happy. Teraz czas na ćwiczenia akcesoryjne.
I dipy czekoladowe. Pierwsza seria bez obciążenia. Okej. 4 serie. Skoczymy na 20 kilo. Tu i tu. Tak, podciąganie na drążku robię wolno, aby poprawić elastyczność najszerszego. I dzięki temu, że tutaj się rozluźnię, to tu będzie łatwiej zrobić pełny wyprost. I tutaj też poprawiam właśnie wyprost, ponieważ często w wyciskaniu leżąc odzywa się piersiowy mniejszy. I tu właśnie pozwala mi to, aby zadbać o kondycję tych mięśni. Dobra, i pompki na poręczach. No, wszystkie z dużym zapasem, bardzo dużym zapasem, bo w podciąganiu mam rekord, jak dobrze pamiętam, na 55 razy, a w dipach chyba 90 kg na 5 razy. Natomiast tu chodzi o równowagę mięśniową, strukturalną i elastyczność mięśni, otworzenie ruchów, a nie maksowanie. Dobra, ostatnia seria. Dobra. I teraz to, aż to pstryka normalnie. A teraz zrobiłem fajnie, mi się tak wydaje. Mam nadzieję. Dobra. Kurwa.
Tak, waga waha się między 9,7 a 9,9, tak utrzymuję. Dieta jest trzymana powiedzmy na 100% w tej wersji, którą mam, czyli jest kilka dni diety, kilka dni odpustu, ale w taki sposób, że sobie wszystko pilnuję, że nie przekraczam pewnych kalorii, czyli mogę jeść dużo więcej, więc staram się, aby głód po tych 3 dniach był na tyle tolerowany, że jest płynności wystarczające, a potem ładowanie mocne i znowu zejście i dzięki temu jestem praktycznie na bardzo lekkim plusie. Dzięki temu mogę spokojnie sobie teraz progresować, ponieważ na redukcję jeszcze przyjdzie czas typowo. Teraz utrzymanie, rekompozycja i tyle. To robię po to, aby poprawić elastyczność bicepsów. One lubią dostawać w dupę. W wyciskaniu. Sporo osób rwie w wyciskaniu czy w martwym ciągu, więc jest to jedno z ćwiczeń, które może Wam poprawić właśnie ten biceps i Was chronić przed poważną kontuzją. Skończyłem trening, poszło bardzo dobrze. Jo już po treningu. No i tak będą wyglądać przygotowania, czyli trenowanie z dużym zapasem lekko, bo tak się buduje siłę i masę przez większość przygotowań. To dziś wszystko. Łapy nie ma.
KFD, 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 KFD.